Cześć, witam Was już w piątym bodajże odcinku Polish Car Driving Prawdziwe Życie. Dziś, jak już mówiłem na końcu, już jest 6, za chwilkę mamy do pracy, więc widzimy się już pod pracą. Przepraszam, mamy na nockę jutro, nie dzisiaj, bo dzisiaj mamy jeszcze coś do zrobienia. Widzimy się już pod pracą. Tutaj idziemy. Gdzie? Oj, ale ktoś się chyba zderzył, wiecie? Nie wiem, może tu ktoś zaraz przyjdzie, nie wiem. Widzimy się już pod pracą. Dobra widzowie, widzimy się już po pracy. Nie będę pokazywał jak klienci, bo niektórzy po prostu sobie nie życzą i dlatego wtedy też. Może ktoś będzie chciał, no ale to jak ktoś będzie chciał, wątpię, no ale możliwe. Dzień dobry, dzień dobry, co potrzeba? Dzień dobry, ja bym chciał poprosić pizzę i frytki i Coca-Colę. Dobrze, to będzie razem 20 zł. Dobrze, proszę. Płaci się na jak ten. Dobrze, dobrze. Proszę czekać. Widzowie, ja tutaj tak, bo nie pozwolił mi pokazywać, ale pozwolił nagrać dźwięk. Zaraz pokażę wam, jak daję. Dobrze, proszę tutaj jedzenie. Dziękuję, dziękuję. Tak, proszę, 20. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Życzę smacznego i do widzenia. Do widzenia. Dobrze, widzowie, skończyliśmy pracę. Zaraz jedziemy, tak, zobaczyć malucha, ile kosztuje i go obejrzeć. Za chwilę do nas, po nas kolega przyjedzie i pojedziemy z nim do Sławna. I wpływa 20 zł za wypłatę. I pojedziemy z nim od razu na zakupki, na których też damy 20 zł. To będzie na 3 dni zakupy. Więc widzimy się już, jak będziemy wsiadać. Mam nadzieję, że się trochę nie smucicie, że czasami trochę po prostu niektórych wątków nie ma, ale po prostu mam czasami problemy i nie mogę tego zrobić. Więc widzimy się, jak już przyjedzie kolega. Dobra widzowie, już jak widzicie, on parkuje, a my już wchodzimy. Dobra, wchodzimy do auta i jedziemy do Sławna, tak? Jak będziemy w Sławnie, to wam pokażę tego maluszka i będziemy się widzieć. Widzimy się już u sprzedawcy malucha. Cześć! Dobra, widzicie widzowie, już my tutaj dojeżdżamy. Trochę ciemno jest, bo już długo jechaliśmy, ale jedziemy tutaj, wjeżdżamy.
Może nie będzie tak widać. Ale może ja zapalę światło, to... Dobra, to już wyskakuję. Dobra. Dobra, ja już tutaj wyskoczę i się widzimy już, jak będzie pokazywał malucha. Dobra, widzicie, widzowie, jaki tutaj jest maluszek. I tego kupimy za pół tysiąca, tylko najpierw zdamy prawo jazdy. I on jest wystawiony, ale można się targować. To może się trochę wytargujemy. Tutaj, jak widzicie, kolega, a tutaj drugi maluszek, taki biały tam stoi. Te kolegi. No i jak widzicie, tutaj oglądamy. I obejrzymy troszkę i zajedziemy tylko szybko do sklepu. Kupimy potrzebne rzeczy i jedziemy do domu. Zjemy kolację jakąś i jedziemy spać. Dobra, widzowie, my już pod Biedronką idziemy do sklepu i się widzimy, jak już wszystko kupimy. Dobra, widzowie, my już wszystko kupiliśmy, wsiadamy do malucha i jedziemy. Nie będę już wam pokazywał, nie będę zanudzał, dlatego żegnam się z wami, ja się tylko pojedziemy, umyję się, zjem coś i pójdę spać. Żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku. Elo!